No witam, witam. Z tej strony AutomattPL, a przed wami kolejny odcinek ze Sky Clash. W końcu udało mi się naprawić ten problem z wysokim pingiem, więc możemy sobie w tę minigrę w końcu tutaj pograć. Trochę lamię, jak sprawdzałem, bo na 1.8 mniej gram, wiecie dobrze, że 1.9 ostatnio to, co dużo tutaj gram. Aczkolwiek jeżeli cieszycie się z powrotu tej minigry, to oczywiście łapka w górę i możemy lecieć. Chodźmy tutaj na środek jakoś tak w miarę. Zbierając tutaj może jakieś przydatne itemy po drodze. O, to się przyda, takie buciki jak najbardziej. Tutaj jakiś taki parkour. Bylebym go nie spieprzył jakoś głupio. Dobra, jesteśmy już tutaj na środku. Przydałoby się jakiś Ender Chest wyczaić. Nie wiem, czy mi się uda, bo jest jakiś Ender Chest. W Ender Chestach, jak dobrze wiecie, są lepsze itemy po prostu. Jest perła, jakiś w ogóle dziwny strasznie miecz. Znaczy nie miecz, tylko nie miecz, to nie był miecz, tylko coś innego. To jakiś Ender Dragon w ogóle, gościu przysłał Ender Dragona. Co tutaj robi ziomek? Próbował mnie jakoś zestrefować, ale... Czy mu się uda? O! Nie uciekaj, ziomek. Haha, nie udało mu się uciec, tylko perłą się tepnął źle. Więc jest pierwszy frag na moim koncie, to mi się akurat podoba. A ten Ender Dragon mi się natomiast nie podoba. Jakoś mnie nie cieszy, że mam tutaj jako przeciwnika Ender Dragona. Bardziej mnie to chyba smuci. Dobra, gdzie jest najbliższy przeciwnik? 30 metrów stąd. Więc na razie jest ok. Weźmy sobie tutaj, zenchantujmy te podstawowe rzeczy, które tutaj mamy do zenchantowania. A, halo, enchant, proszę zenchantować. Czy mi się zenchantuje to? Chyba mi się nie zenchantuje, bo coś jest pobugowane. Weźmy sobie więcej tego XV. Jezu, ten Ender Dragon mnie przestraszył. Spokojnie, spokojnie, ja tu tylko sobie enchantuję. Jezu, no on będzie tak latał, czy o co chodzi? Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale tutaj gościu chyba się nie spodziewa, że tutaj tak szybko do niego wbiję i taką strefę tutaj zrobię. Ten szkielet mnie trochę irytuje, on mnie prawie zepchnął. Nie wiem, czy ten gościu się jakoś dziwnie zbugował. Still alive, but not for long! O kurde, ale go wybustowałem tam. Nieźle. Koniec końców zginął, ale <laughs> to było ciekawie. Najpierw się zbugował, a teraz kurde jeszcze takie coś. No nieźle, zostało przeciwników czterech. Tutaj się jeszcze raz pojawiają skrzynki. Ja mam słaby trochę... Słaby... O, tutaj coś będzie fajnego. O, jest ta ciekawa potka. To się może przydać. Wypijmy sobie tę potkę tymczasem. I na tego gościa tu pójdziemy. O Boże, jak on mnie sklepał. Dobra. To mu się udało, nie powiem. A ja wyszedłem z wprawy, bo ja zawsze na 1.9 gram i to ostatnio zdecydowanie 1.9, 1.11, takie sprawy, wiecie. Więc na pewno mi się trochę gorzej gra.
Na 1.8, bo jestem nieprzyzwyczajony do tego po prostu. Do tej szybkości gry i w ogóle. Więc jeżeli lamię, to pewnie przez to. Tak, oczywiście musisz się wytłumaczyć, automat, bo nie byłbyś wtedy sobą. No ale cóż, lepiej się wytłumaczyć, niż żebyście byli w błędzie, prawda? O Jezu, a to była ścina. <laughs> To była chamska ścina, nie powiem. Nie spodziewałem się, że mnie taka ścina spotka. Halo, co to ma być? Cóż to się stało? Skąd ta dziwna ścina? Nie wiem, wszystko powinno śmigać. Czy ja chyba mam Sildursy, okej. Wszystko śmiga. Tutaj Willy Games widzę jest na arence. Jakiś widz, który tam wcześniej też ze mną próbował walczyć. No spoko, no może szybciej się ubiorę, bo tak trochę z tym zwlekam, nie powiem. Chodźmy już na środek. Im szybciej, tym lepiej. Jakiś exp, okej. To jest spoko. Jakiś tam level zawsze wpadnie. Nie powiem. Ale czy to będzie wystarczająco? Mamy spodenki. Lepsze od tych, które mamy aktualnie. Wow! Spokojnie, ziomek. Spokojnie. Nie wolno. <laughs> Haha, i co? Teraz mnie będziesz gonił? No nie. O kurde, jakiś miecz w ogóle trafiłem lepszy. To taki fajnie lepszy. No witam. Fire Aspect. No jak zginę z tym Fire Aspectem, to się wkurzę, dobra. Na szczęście nie mam powodów do wkurzenia się. Bo nie zginąłem. Dobra, tu mam jakiś kolejny miecz. Ale ten chyba jest jeszcze lepszy, bo coś tam ma jakieś specjalne zdolności. Za chwilę to zobaczymy. Tymczasem tutaj się ziomki klepią. Chodźmy więc do nich. Ten gościu się chyba raczej nie spodziewa, że tutaj przybiegłem. No dzień dobry. Dzień dobry panu. Ginta. Dobra, zginął, pięknie. Mamy perły, mamy perły. Co jest bardzo dobrą informacją. Gdzie jest przeciwnik najbliższy? 68 metrów, okej, spoko. To jest akurat luz. No i dobra, trzeba się tutaj zorganizować nieco, bo trochę się tutaj pogubiłem. Dobra, mam łuk z flame'em niby. 3, 4, tutaj sobie rzućmy. Tutaj sobie może dajmy coś takiego. I teraz pytanie. Tu jakie w ogóle mamy coś fajnego. Kurde, to można wypić w sumie. Ale może zrobimy to w ten sposób, że to najpierw będę wypijał, a później to. W sensie jedną potkę po drugiej. A tutaj jakiś... Oho, to jest ten miecz z lightningiem fajny. I on chyba będzie nawet lepszy, mi się wydaje. Nie mam ku temu żadnej pewności, ale myślę, że będzie. Siema. Uuu, lightning. O kurde, tutaj kolejny gościu doszedł. Ulala. Ja uciekam. Nara. Hehe. O kurde, on też miał perłę. Uuu, żyje jakimś cudem. Jakimś cudem jeszcze żyje, dobra. <laughs> No nie wierzę. Patrzcie, jeszcze żyje. Pół serca miałem przez chwilę, aż mi się kurde głos załamuje normalnie. Ale ważne jest to, że żyję. I póki żyję, póty żyję. Siema.
Nie spodziewałeś się, że będę żył, co nie? Haha, i co? Zginąłeś. Pięknie udało mi się tutaj to rozwiązać. A, tu mamy Sharpnessa. Wezmę sobie tylko Sharpnessa. To na pewno bardziej mi przypasuje niż ten Lightning cały. Tutaj mamy Power 3 łuk. To jest w ogóle piękny łuk. Gdzie jest najbliższy przeciwnik? Trzeba sprawdzić, 60 metrów. Okej, to jest spoko. To jest jeszcze na spokojnie. Jakieś były chyba spodnie enchantowane, ale nie mam pewności. Tu jest w ogóle jaki Protection 3 gościu miał. Pięknie. To mi się podoba. Sobie wypijmy potkę. No hello. No dzień dobry. No siemanko, siemanko. Którędy ty tam uciekasz? O Jezu. W taki sposób trochę uciekł, że mi się to jakoś specjalnie nie podoba. Ale poleciał, pięknie, nice. Udało mi się tutaj strefę wywalczyć. Czy on będzie żył? Nie będzie żył. Udało się wygrać. Jest, arena wygrana na odcinku, więc to mi się podoba. Ale czuję niedosyt, czuję niedosyt. Jeszcze tutaj trzeba trochę powalczyć. Jeszcze mi się wydaje, że trzeba trochę coś tam kogoś zabić. Zobaczymy. Good luck, have fun oczywiście wszystkim. Tam ktoś jeszcze dopisuje no haxing, czyli bez haksów, a po prostu no hacks, bo to się przydaje, może akurat nie będzie. Niekiedy się zdarzają te haksy, te cheatery, czy jakkolwiek to nazwać, ale ostatnio jakoś ich nawet nie spotykam. Właśnie, miałem powiedzieć, jak naprawiłem problem z tym wysokim pingiem, który miałem na tym serwerze. To nie ma większej filozofii, po prostu zalogowałem się zamiast na mc hypixel.net, po prostu zalogowałem się na eu.mineplex, a hypixel znaczy się net. I w ten sposób udało mi się naprawić problem z pingiem. Tada! To było trudne. A ten gościu w ogóle jak wleciał we mnie, co nie? Jezu, słyszałem jego kroki z tyłu. Ale nie spodziewałem się, że aż tak mnie zraszuje. Więc jeżeli macie problemy z pingiem, czyli na przykład macie jakieś tam lagi, w sensie lagi serwerowe, zawsze polecam się zalogować na EU Hypixel.net, bo wtedy po prostu lepiej to działa, lepiej to po prostu działa. I chyba takie IP dam też w opisie, żebyście się na to logowali, a nie na tamto, bo ja mam z tym problemy i myślę, że nie tylko ja. Tak zwany lag pixel, prawda? Prawda, prawda? <laughs> O Boże, dobra. Mam nadzieję, że to będzie ostatnia arena, taka wiecie, taka dobra arena. Taka arena, która będzie dobra. Taka dobra arena, która będzie dobra. No, automat żeś się tutaj rozwinął naprawdę, niczym papier toaletowy normalnie. Ale spoko, dobra. Tutaj mamy jakiś łuk już. Co jest też dobre. Każdy łuk przyjmę bardzo chętnie. Tu mamy już miecz sharpness lepszy. To też bardzo chętnie przyjmę, ale kurde, no zagapiłem się. Za dużo zbierze mi czasu na zbieranie itemów. I myślę, że przeraszujemy teraz bardziej do środka. I tam zbierzemy to, co jest nam potrzebne, wiecie.
To chyba będzie najlepszy pomysł teraz. I tak właśnie zrobimy. Tutaj są różne kolory tych leżaków prowizorycznych. <laughs> Świetnie to wygląda. Oczywiście good luck, have fun każdemu tutaj grającemu. Spadnijmy sobie na dół, dobra. I rush na środek. Bierzemy jakąś skrzynkę taką w miarę po drodze. Tak, żebyśmy mieli jakieś bloki czy coś. Liczę na moje szczęście. Mamy potkę Fire Resistance, okej. To jest okej, jak najbardziej. To mi się podoba. Mamy zapalniczkę. O, tu jest jakiś ten gast, okej. Tylko że on się zaczyna zabijać. Naoglądał się Gargamela. Ja też się zacząłem zabijać. W taki bardziej niekonwencjonalny sposób. O Boże, automat, weź się w garść i teraz tę arenę weź jakoś tak zagraj porządnie. Bo coś mi nie wychodzi teraz. Wypadłem z sprawy z tego 1.8, naprawdę. A tak być nie może. 1.8 tak być nie może, to nawet się trochę zrymowało. Teraz spróbujmy na środek polecieć. Może teraz się uda. Moja taktyczka. No nie wyszło jakoś wspaniale. Mamy jakieś już tutaj zbrojki, więc to jest całkiem spoko. Nie mamy jednak, no biegnij, kurde ziomek. Nie mamy jednak, kurde, no halo, co jest ze mną? Nie mam żadnych bloków. Bloki tutaj są bardzo przydatne. Tu jest coś. Uuu, mamy łuk. Nice. Mamy łuk. Co oznacza, że mamy łuk. A jak mamy łuk, to znaczy, że mamy łuk. To jest moja filozofia. Mamy nawet 24 strzały, więc to jest tym bardziej fajne. W ogóle jakiś tam gościu sobie supply drop jakiś zrobił. Kolejny też jakiś supply drop. O co chodzi? Nie mam pojęcia. Ale ten ziomek zginął. Przy okazji tutaj itemy mam jego. No spoko. Jezus, tutaj miał jakieś w ogóle te potki niesamowite. Invisibility. Tutaj instant damage, to się może przydać. Tutaj Ender Dragon. Tutaj jakiś ten Blaze w ogóle. O kurde, ziomek. Spokojnie. Spokojnie. Muszę chyba uciec przed nim, nie ucieknę. Jezu, <laughs> jak mnie zepchnął. No wiedziałem, że jak skręcę, to mnie dogoni prawdopodobnie. Ale cóż, festiwal faili dzisiaj, to mi się nie podoba. Jest jedna arena wygrana, ale tak wygrana... No jedna tylko, a to trzeba więcej wygrywać. Dobra, jeszcze raz ta Alena, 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 Alina może od razu. Tak, Automat X Alina od razu. Zróbmy może tak. Kogo my tu mamy? Kogo my tu mamy? Na razie jeszcze nie mamy w ogóle wystarczająco ludzi. Tam się powinni pojawiać. 19, 20, 21 i tak dalej. Okej, zaczyna się powoli. Wpiszmy sobie good luck, have fun. Życzmy wszystkim Powodzenia. I biegniemy. Dobra, nice. Na środeczek. Na środku liczę na jakąś fajną broń. Przy okazji tutaj na coś też fajnego. Mamy bloki i mamy zbroję dobrą. Okej, to mi pasuje. To mi odpowiada jak najbardziej. Teraz wejdźmy się tutaj, zróbmy. I teraz pytanie, gdzie będą tutaj ender chesty? Gdzie tu będą ender chesty? Bo tutaj na tej mapie nie mam pojęcia, gdzie są ender chesty. Jest jeden. Jak się skampił. Mamy koksa nawet. Nie wiem, co ten koks mi da. Właściwie na tej minigrze, bo on na pewno jest jakoś zmodyfikowany. Aczkolwiek coś tam mi na pewno da. I mamy miecz Sharpness 1. Dobra, dziękuję, pozdrawiam. Jak teraz to przegram. Oj, to będzie kiepsko. Dobra, pobiegnijmy sobie do kogoś może. Tak widzę, ludzie za bardzo nie chcą raszować tego mida. Nie dziwię im się w sumie. Ani trochę. A, widzisz, ziomek. Się zdziwiłeś trochę na mój widok i mnie nawet zabiłeś. Nie mam pojęcia, jakim cudem mnie zabił, ale skoro zabił mnie z... Jakie miałem diaksowy miecz, to chyba czas skończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że ta jedna wygrana ręka wam odpowiada. A jeżeli nie, no to napiszcie o tym w komentarzu. Żebym jakąś motywacyjną gadkę. Nie wiem, coś napiszcie motywującego, żebym mógł się zmotywować i lepiej zagrać. Wiem, że to wiele pewnie nie da, ale cóż, <laughs> dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Standardowo komentujcie, subskrybujcie, jak to mawiał JJ Joke'a. No i widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale. Możecie napisać w sumie, co chcecie widzieć na kanale. Trzymajcie się, no i nareczka.